Pierwszy tom, 49 punkt. Trzecie zaślubiny, zaślubiny Krzyża. Wracam do początku. Kiedy Jezus zechciał przyjść, często mówił mi o swojej męce i starał się przygotować moją duszę do naśladowania Jego życia i Jego boleści. I mówił mi, że oprócz wspomnianych wyżej zaślubin pozostały jeszcze inne zaślubiny do zawarcia, którymi były zaślubiny Krzyża. Oblubienico moja, cnoty stają się słabe, jeśli nie są utrwalone i wzmocnione przez wszczepienie w krzyż. Pamiętam, że powiedział: przed moim przyjściem na ziemię cierpienie, zamęt, zniewagi, oszczerstwa, boleści, ubóstwo, choroby, zwłaszcza krzyż, uważane były za hańbę, ale odkąd ja je znosiłem, wszystkie zostały uświęcone i przebóstwione kontaktem ze mną. Tak więc wszystkie zmieniły swój wygląd i stały się słodkie i przyjemne, a dusza, która ma szczęście doświadczyć ich choć trochę, czuje się tym zaszczycona. A to dlatego, że otrzymała moje szaty, czyli szaty Syna Bożego. Tylko ten, który patrzy na zewnętrzną stronę krzyża i się na niej zatrzymuje, doświadcza czegoś przeciwnego. Uważa, że krzyż jest nieprzyjemny i dlatego zraża się do niego i na niego narzeka. Wydaje się, że dzieje mu się krzywda. Krzyż przynosi zaś szczęście temu, kto przenika do jego wnętrza i uważa go za przyjemny. Moja umiłowana córko, nie pragnę niczego innego, jak ukrzyżować cię na duszy i na ciele. Kiedy to mówił, poczułam, jak wzbudzone zostało we mnie takie pragnienie bycia ukrzyżowaną wraz z Jezusem Chrystusem, że często powtarzałam: Jezu mój, moja miłości, pośpiesz się, ukrzyżuj mnie wraz z Tobą. Kiedy powracał, pierwszymi prośbami, z którymi się do Niego zwracałam i które wydawały mi się najważniejsze, były ból za moje grzechy i łaska, żeby mnie wraz ze sobą ukrzyżował. Wydawało mi się, że jeśli to osiągnę, osiągnę wszystko.
Kiedy pewnego ranka mój najukochańszy Jezus ukazał się przede mną jako ukrzyżowany, powiedział mi, że chce mnie wraz ze sobą ukrzyżować. Kiedy to mówił, ujrzałam, jak promienie światła wychodziły z jego najświętszych ran, a w tych promieniach były gwoździe, które podążały w moim kierunku. Chociaż tak bardzo pragnęłam być przez Niego ukrzyżowaną, że aż czułam się wyniszczona, to w tym momencie, i to nie wiem dlaczego, ogarnął mnie wielki strach, który sprawił, że drżałam od stóp do głów. Tak bardzo doświadczałam swojej nicości i czułam się tak niegodna łaski, że nie odważyłam się powiedzieć: Panie, ukrzyżuj mnie wraz z Tobą. Wydawało się, że Jezus się zatrzymał, gdyż czekał na moją wolę. Któż mógłby wyrazić to, co działo się w głębi mojej duszy? Gorąco tego pragnęłam, ale jednocześnie czułam się taka niegodna. Moja natura była przestraszona i drżała. Kiedy tak trwałam, mój ukochany Jezus zachęcił mnie w duchu do przyjęcia tego. Wtedy powiedziałam Mu z całego serca: Święty Oblubieńcu, który jesteś za mnie ukrzyżowany, proszę Cię, udziel mi łaski, abym była ukrzyżowana, ale spraw jednocześnie, aby nie był widoczny żaden znak zewnętrzny. Tak, daj mi cierpienie, daj mi rany, ale spraw, żeby wszystko pozostało między mną a Tobą. Tak więc te promienie światła oraz gwoździe przebiły moje dłonie i stopy. Serce zaś zostało przebite promieniem światła i włócznią. Któż mógłby wyrazić boleść i radość? Tak jak wcześniej ogarnął mnie strach, tak też później moja dusza pływała w morzu spokoju, radości i boleści. Ból, który odczuwałam w dłoniach, stopach i sercu, był tak wielki, że czułam się umierająca. Miałam wrażenie, że kości dłoni i stóp rozpadają się na drobne kawałki. Czułam, jakby znajdował się w nich gwóźdź. Jednocześnie przynosiło mi to taką radość, że nie potrafię tego wyrazić i dawało mi taką siłę, że gdy czułam się umierająca z powodu boleści, same boleści podtrzymywały mnie, abym nie umarła.
Mimo że na zewnętrznej części ciała nic nie było widać, to jednak czułam ból cielesny. Rzeczywiście, kiedy przychodził spowiednik, aby mnie wezwać w imię posłuszeństwa i rozluźniał mi ramiona i zaciśnięte dłonie, za każdym razem, gdy dotykał mnie w tym miejscu dłoni, czyli tam, gdzie przeszedł promień światła i gwóźdź, odczuwałam śmiertelne boleści. A kiedy spowiednik nakazywał w imię posłuszeństwa, aby te boleści ustały, znacznie łagodniały, ponieważ były tak silne, że traciłam przytomność. Gdyby nie były dzięki posłuszeństwu złagodzone, trudno byłoby mi być posłuszną. O cudzie świętego posłuszeństwa, byłeś dla mnie wszystkim. Ile to razy byłam na granicy śmierci, tak wielka była siła boleści, a posłuszeństwo niemal przywróciło mi życie. Niech Pan będzie zawsze błogosławiony, niech wszystko będzie dla Jego chwały. Kiedy czułam, że się znajduję w sobie, nic nie widziałam, ale kiedy traciłam przytomność, widziałam części ciała naznaczone ranami Jezusa. Wydawało mi się, że rany Jezusa przenosiły się na moje ręce i resztę ciała. To był pierwszy raz, kiedy Jezus mnie ukrzyżował, ponieważ tych ukrzyżowań było tak wiele, że nie sposób ich wszystkich zliczyć. Opowiem tylko o najważniejszych rzeczach, które tego dotyczą. Fiat.